Ciekawe kiedy eliminacja. Szczerze to nudny ten obiekt show. Nie, ale ma rację, kiedy eliminacja? Pora na eliminację. Otrzymaliśmy siedemnaście głosów. Dzisiejsza nagroda za bycie bezpiecznym to pluszaki. Pierwszą bezpieczną osobą jest czapka z Roblox z jednym głosem.
Tennis ball, you must survive. I require a supportive and loyal team member.
Nie marudź, bo ten Nizbal z Painta też jest bezpieczny z jednym głosem. Co, ale to oznacza, że będę wyeliminowany. Zaraz się przekonamy. Szczerze to nie fair. A gdzie jest miejsce eliminacji? Tajni Kukurydza Chamber.
Czemu to wszystko jest o jakiejś pieprzonej kukurydzy?
To nie ja decyduję, tylko on. Dzisiejsze wyzwanie to zrobić mi jakieś żarcie, bo jestem głodny. Ocenię każde danie od jeden do dziesięciu. Osoba z najwyższą oceną jest bezpieczna przed eliminacją. Słucham?
Czy ty ukradłeś wyzwanie z Battle for the Respect of Roboty sześć? Boże, rób własne wyzwania.
A czy ty właśnie ukradłeś żart z Extraordinary Excellent Entities odcinek pierwszy?
Eee.
Dobra, start. Hej Tibi, co robisz? Aha, okej.
H M M. Już wiem. A ty co robisz? Ciasto, dokładnie o smaku mrowiska, które znalazłem obok.
Skończyłem ja też.
Ja też.
Kurde, ja nawet nie zacząłem. Eee, o dobra, czekaj. Ja też już skończyłem. Okej, zaczynam jeść. To była najlepsza rzecz, jaką jadłem w moim życiu. jeden na dziesięć. Okej, czapka z Roblox, teraz ty, bo to wygląda apetycznie.
To było fantastyczne. zero na dziesięć. Tibi, teraz ty. Git, coś co da się zjeść. sześć na dziesięć. Anim Dud, teraz ty. Eee nie. Tenisbal z Painta wygrywa wyzwanie. Dlatego ludzie, zagłosujcie linkiem w opisie na któregoś z tych pacanów, aby odpadł z bitwy o smarkany papier toaletowy i dwa grosze. Głosowanie kończy się za trzy dni.